Dzisiaj historia Abrahama. No, o Abrahamie też będzie w Ewangelii, ale trochę w innym kontekście. Pan Bóg zawiera przymierze z Abrahamem, obiecując mu o tym, że będzie ojcem wielkiego narodu, zmienia mu imię. To też ta obietnica wielkiego narodu niech nam bardzo utkwi w głowie, kiedy będzie historia o tym, że trzeba będzie poświęcić jego syna, bo po prostu Abraham pamięta o tym przymierzu. Wie, że miał obiecany wielki naród, żeby miał potomstwo. I dlatego tak z wielką ufnością idzie złożyć swojego syna Izaaka. Ale to przymierze, które Pan Bóg zawiera z Abrahamem, i to ta właśnie jedna myśl, na koniec tej historii słyszymy dzisiaj w pierwszym czytaniu, że <laughs> Pan Bóg mówi do Abrahama: pamiętaj też o tym, że ty też masz zachowywać to przymierze. I myślę, że to jest taka wielka mądrość, że Pan Bóg wie, że dobre przymierza, dobre umowy są dwustronne. Że ja na coś się zobowiązuję, ty też się na coś zobowiązujesz. I oczywiście to jest coś wyjątkowego, że ja korzystam, ty korzystasz i to działa dwie strony. Umowy nie mogą być jednostronne. <clears throat> Nawet te największej. Pan Bóg, kiedy zawiera przymierze, zawiera to przymierze w mądry sposób. Mówiąc też Abrahamowi, pamiętaj o tym, żebyś ty też zachowywał przymierze. Warto o tym dzisiaj tak jakoś na to zwrócić uwagę i ucieszyć się tym, że naprawdę mamy bardzo mądrego, sprawiedliwego, kochającego Boga, który też dba o mnie. I to pamiętanie o tym przymierzu, które Abraham zawarł z Panem Bogiem, dobra rzecz. Pamiętajmy o wielu obietnicach naszych danych Panu Bogu, o tych przymierzach, zobowiązaniach, które czasami gdzieś tam składamy. Nigdy one nie są jednostronne. My też na tym korzystamy. Jedna myśl, taka wyjątkowa. Trzymajcie się. Dobrego przymierza z Bogiem. I tego przymierza też z wami. Z Panem Bogiem.